Aż wstał.
No. Skąd wiedziałeś, kurwa? O Jezus, właśnie usiadłem do łóżka, do tego.
O.
Do łóżka.
<clears throat>
No nie do łóżka, do fotela.
Let's go!
T-Police.
Dobra, robimy fabułę, chłopaki.
Dobra.
A było, czyli? Ja Co to jest?
Dobra. Ja idę szukać lwa. Osobliwość.
Ja pierdolę.
Jest! Mój ulubieniec! Kopnę go,
Komputerek na ryju.
Zabić się, kurwa, idzie.
Kopnę go w ciapkę.
O, to przed tym tunelem.
Coś jest nim na dworze jak coś.
<laughs> Co to było? <laughs> Kto się zżygał?
<laughs> Ja, bo już
Na dworze, czyli gdzie?
No, czyli na dworze.
No ale z którego dworu? Przed mainem?
Ślązaki.
No, już przestał.
Ej, ej, ej! Nie obrażaj mnie.
Chilluj mnie.
Ślązaki. Jak macie urodziny, to dajecie sobie węgiel w prezencie, czy nie?
Tak.
Tak.
Okej.
Przywożę całą betoniarkę węglu i mu do ogródka wpierdam.
<laughs>
Morda, ale betoniarka się
Dlaczego betoniarkę? Bo tak. O, idzie. O.
<laughs>
Jak zawsze. Tunel.
Tunela jaki?
Dużo.
Biegnij.
Śląski. Sam kopałem.
Jaki? A, okej.
W środku jest węgiel, nie?
O, zostawił nas.
Tak.
Zdzisiu!
Tunel.
<coughs> O kurwa, dlaczego ja?
Tunelarz.
Dlaczego ja? To taki film był chyba. Czy tam serial?
Serio.
No.
No.
Wyjebałeś po tą paletą Fabi?
Stary, nie, zasnął po prostu.
A ty jesteś na palecie?
Nie, ja leżę na środku.
Au, au!
Nie, Esus kurwa chilluje...
Ale możesz mnie podnieść.
Esus chilluje na korytarzu.
Au, au!
Możesz mnie podnieść.
On jak w szkole, siedzi na korytarzu, je kanapkę.
Ej, ktoś podniesie coś tego? Bo ja faktycznie jestem w stanie kurwa wstać.
Nie.
A!
Okej, gena zrobię.
Idę.
No chodź tu szybciej.
Dobra, biegnę. Hop, hop, hip, hop.
Dawaj, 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 dawaj.
Plecy masz!
Pierdolę.
Snajper! No i go zastrzelili.
Ale wyhealowałem chociaż, okej?
Tak, to już jest coś.
Podniosłem.
Przynajmniej nie strollował ci gry.
Tak.
Ej, tobie dwa hity przed chwilą przyjąłem. O co ci chodzi?
Paleta.
Przed chwilą?
No w poprzedniej rundzie, no ej.
Ej.
Mongole, niezłą ma schizofrenię, skoro my się jeszcze na tym meczu nie widzieliśmy. Idź do specjalisty jakiegoś, niech ci przepisze jakieś leki.
<laughs>
Snajper zamiast się tu masturbować, to może byś mnie ściągnął.
Zajebi! Szywno stój!
Czekaj chwilę.
<laughs> Idzie po ciebie.
No
Kurwa!
<laughs> Jednak nie.
Zaraz nie dobiegniesz.
już idę. Dobiegnę.
Tak, z tej główki na tym telewizor mi się pojawił.
Kurwa.
Snajper!
No.
Zdążyłem.
Gdzie jesteś?
Ściągam naszego.
Mnie też może...
Którego naszego?
No Boże, ty kamperze!
Dobra, zrób mu loda na rowerze. <laughs>
<laughs> Ej, chodźcie na maina.
Jestem.
Albo Jezusa wykastrował. Super. O Jezus, uważaj, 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 uważaj! Ratuj się, dziecię miłe, kur...
Znów kastrat!
<laughs> Jezus Kastor.
MCG na przygejcie.
O, mogę mu zobaczyć profil. Czy to będzie profil prywatny?
Tak.
To nie jest profil A to jest profil z wyłączonymi komentarzami.
Hold W.
Gość jest z Ukrainy.
Hold W.
Gość jest z Ukrainy i lubi anime.
Tego starego!
Dzięki. Przekazać?
Pod paletą, pod paletą! Możesz przekazać, no.
No tą barierkę się zrobił. Ten regał. Zaskoczenie!
Nie wiem, złap starego za siusiaka.
Nie, dzięki. <laughs> Co ty wziąłeś?
Co?
Ksanak wziął. Goni mnie, goni mnie, goni mnie, goni mnie, goni mnie.
Snajper!
Pomóżcie, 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 to jest zły pomysł.
No idę. Idę po ciebie. Misiaku.
Hej, kamerko! What? Fabian, Fabian,
A bo ten cel tu idzie.
Co?
gdzie jesteś? Snajper.
No. Gdzie ty polazłeś?
Hare, o tu coś. Marcin.
<laughs>
Zamknij pizdę.
Zabierzcie go! Kup se ręce. Latarka, latarka!
Zabierzcie go!
Kurwa, paleta się nie ustawiła! Hit! No.
To się pierwszy
Gówno. Asus.
Słuchaj.
A nie Fabian?
Nie. Słuchaj.
A. Słuchaj, słuchaj mnie nie ma takiego bicia.
Nie denerwuj! CIA, słuchaj mnie.
No kur...
Miał najeda.
No, Esu zrobił całe 10 tysięcy wyników, kurwa.
Miał najeda.
Pierdolaj. Zostałem zamalowany.
O, faktycznie. Faktycznie on da.
I bez wyjścia jeszcze miał.
O, bez wyjścia.
I zapamiętaj mnie.
Kurwa, nie ma wyjścia. Remember me!
Ty! A miał build pod bramy. Prawie.
On miał build pod Winda.